W szrankach numer 1 Szymon Miedziński, zwany DJ-em, jeden z najlepiej rozkręcających imprezy tutaj rekonstruktorów.
Małą tarczę, Kuba, wykorzystaj to.
Można by rzec też wiekowy zawodnik, zatem dobrze dzisiaj wysmarował się tym WD-40. Daje radę chłopak. Tak więc wielkie brawa, on już nawet w swojej nazwie ma weteranis.
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to.
Trzymam.
I widzimy ponownie tutaj walka w pierwszych szrankach zastopowana ze względu na utratę sprzętu, obcięta taszka, służąca chyba za naramiennik, a także i spadła tam opacha. Tak się rozglądam, rozglądam. Teraz chyba lepiej naprawiać tych rycerzy. Niech nasi medycy sobie jeszcze posiedzą. Jakieś rzemienie ktoś tam może przyniesie, jakiegoś smaru, nasmaruje nam rycerzy, niech szybciej tutaj uwijają się. W szrankach numer 2 skończyła się już pierwsza kolejka.
Dobrze, Kuba, powtórz to. Jeszcze raz. Tylko zmyłę zrób. Jeszcze raz, jeszcze raz, Kuba. Dobrze, jest. Tylko więcej ciosów, jak tak chodzisz, więcej ciosów, Kuba.
Zachęcam, zachęcam tutaj do gorącego kibicowania.
Stop. Patrzy na gałąź!
Patrzy na gałąź!